Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym update z gry Grand Theft Gimper 2. W tym update'cie doszło wiele zmian. Dzisiaj wam to pokażę, a mianowicie menu, które już wygląda znacznie lepiej niż poprzednie. Jak widzicie, będzie opcja multiplayer, jeżeli mi się uda, jeżeli zdążę, starczy mi czasu na to, to na pewno stworzę. Nie będzie to jak multiplayer jak w GTA, a raczej bardziej przez Hamachi. Ja mam jakiś serwerów, żeby robić wielki multiplayer. Ale myślę, że to też byłoby spoko. Możemy sobie wczytać, który wczytywanie jeszcze nie jest w pełni zrobione. Możemy wcisnąć pauzę, wznowić grę, wrócić do menu. No i sobie kliknąć nową grę też. Na razie tyle jest zrobionych. Ładowanie jak w Grand Theft Gimper 2, bo tutaj się jeszcze nie włącza, ale to jest taka pierdółka, którą po prostu trzeba poprawić. Mamy poruszanie, jak to było w poprzednim update'cie, ale przede wszystkim mamy dodane już wszystkie bronie do walki wręcz. Jest to kastet, który wygląda tak. Ma już teksturę, pozostałe bronie jeszcze nie mają tekstury. Mamy kij baseballowy, nóż i siekierkę. Bronie zadają różne obrażenia w zależności jaką posiadamy. Do tego doszły jeszcze dwa nowe kody. Czekam jeszcze raz. O. Wpisując 3 razy gun, pojawia nam się pierwszy zestaw broni, w której jest kastet. A wpisując drugi kod, good guns, pojawia nam się drugi zestaw broni, którym jest pałka baseballowa. Dobra, pójdźmy sobie zaciukać jakiegoś przechodnia. Zdecydowanie najlepszą bronią jest toporek. Zadaje ona najwięcej obrażeń. No dwa ciosy mam go, a czasem na jeden. To by było, myślę, na tyle w tym filmie. Jak na razie zostało stworzone. Piszcie swoje opinie w komentarzach, co byście poprawili, co wam się podoba, co nie. Ogólnie swoją opinię. Również zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i zostawcie kciuka w górę, aby film się bardziej rozchodził.
Więc ja bym się z wami żegnał. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.